Prawdziwe zbawienie nie pochodzi z religii, dobrych uczynków ani ludzkiego wysiłku. Wielu ludzi wierzy, że droga do Boga prowadzi przez tradycje, rytuały lub moralne życie, ale Biblia mówi inaczej. Nikt nie może zbawić samego siebie, ponieważ wszyscy zgrzeszyli i są pozbawieni chwały Bożej. Religia może dać zasady, ale nie może zmienić serca. Świat oferuje przyjemności, bogactwo i władzę, ale nic z tego nie może wypełnić pustki w duszy. Tylko Jezus Chrystus, Syn Boży, przyszedł na świat, aby nas wybawić z grzechu. Umarł na krzyżu, przelał swoją krew i trzeciego dnia zmartwychwstał, aby dać nam życie wieczne. Każdy, kto w Niego wierzy, otrzymuje przebaczenie i staje się nowym stworzeniem. W Ewangelii Jana godzina trzecia szesnaście jest napisane: tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. A w liście do Rzymian dziesięć, dziewięć czytamy: jeśli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg Go wskrzesił z martwych, będziesz zbawiony. Dziś Jezus cię woła. Otwórz swoje serce i zaufaj Mu. Tylko On może zbawić, nie religia, nie świat, lecz sam Jezus Chrystus.